Siema, z strony Kiku elo, witam was w nowej serii na moim kanale God Pizza Greatest Pizza. Dzisiaj zagramy w nową grę o pizzy, tak, zostawcie suba, lajka, zaczynamy, okej. Będę wam czytał. Tak. Okej. Dobra. Zacznijmy pierwszy. O nie. To oczywiste, że zobaczymy, jak zrobić pizzę ze sosem i serem. To oczywiste, zobaczymy, jak zrobić pizzę z sosem i serem 6 kawałków. No nie bądź taki cwany, kuźwa. Okej, tutaj mamy taki tutorial, jak to zrobić, wiem. Tutaj mamy umieścić sos na pizzy, wiem o tym. Potem trzeba tutaj serka, tak. Okej, i lecimy z pizzą, widzowie. Pizza będzie dobra. A. 6 kawałków, ty. Wiecie, że ja robię dobre pizzę, zostawcie suba, lajka. Jak chcecie jeszcze taki jeden odcinek z takiej serii. Czekajcie. Jak to zobaczyłem? O. Czym czy gość się ucieszy, czy nie? Wiemy, że gościu się nie ucieszy. I tak. Odkryłem już nowe przepisy z serem. Uuu. Super. Co? To jest najgorsza pizza, jaką widziałem. Typek! To zrób lepszą. To zrób lepszą pizzę. Potrzebuję pizzy, ale daj sobie spokój z nakładaniem fantastycznych dodatków, tylko sos i ser. No ty, no tak, no widzowie, przecież mamy tylko to mamy, tak? Jak chcecie jeszcze jaki jeden odcinek z takiej gierki, też będę grał poza odcinkami. Napiszcie w komentarzu, a będę w to grał, ok. I tutaj mam tylko serka, pyszny serek, To jest dobra pizza z serem i z tym. Okej. Nie będę tutaj tak sobie przyspieszał tego wszystkiego tak. Po prostu nie, poczekam sobie. O, na 6 kawałków. Jak zawsze trzeba się na 6 kawałków przecież. Okej. Dajemy gościowi. I gościu, dziękuję za taką doskonałą pizzę. No nie ma za co. Okej. O, ale jakie O Jezu. Jestem tutaj po pizzę, proszę. Okej. No i tylko po pizzę serem.
Nie wiem, co się stanie, gdy jak dam tylko sam ser. Nie wiem, co się stanie, jak dam tylko sam ser. Nie wiem, co się stanie. Ale zobaczymy, co się stanie, jak dam sam ser, widzowie. Czy ona będzie jeść, czy nie. To zobaczymy. Jakby coś, to zjem tę pizzę na kawałki. Tak. Pyk. Nie wiem, czy ona zje tę pizzę, ale spróbujemy. Gdzie ten sos? Chcemy sos. Oj, przepraszam, zapomniałem o sosie. Jedna pizza z serem i nie zapomnij o sosie. Znamy osoby, które zapomniałem o sosie. Wiem, nie zapomnę, gościu, typku. Okej, robimy. A jak chcecie, widzowie, żeby... A widzowie, a jak chcecie, żeby była taka seria u mnie na kanale, to napiszcie hashtag pizza, a przypnę serduszko, tak. Jak coś, to musimy szybko zadowolić klienta, bo klient musi być zadowolony zawsze, znaczy pizzochy. Dobra, kupmy sobie tu jakieś ulepszenie. Zróbmy sobie tutaj ulepszenie trochę naszej maszyny do takiego piekarnika, co nie? Okej, i jak? I co, zadowoli się? Jak śmiesz zrobić taką doskonałą pizzę? Mam, o, i mam, i tutaj taka przesyłka, bo przedtem nagrywałem, co nie? Potrzebujemy do odpisu. I tu tam czytałem. Drogi piekarzu, pozdrowienia od Światowego Stowarzyszenia Pizzy. SSP, chcemy przywitać Cię w cudownym świecie pizzy. Oto MyPad, w którym znajdziesz kilka wyzwań. Wykonaj jej, aby zdobyć nagrody i rozwinąć firmę i cześć. Okej, będziemy się cieszyć, tak? To mamy nasz tablet. Tutaj mamy osiągnięcia. I tutaj mamy, akceptujemy sobie. Okej, wszystko. Miłego dnia, może zatrzymam się na pizzę. Okej, no typeczku, no, pizzę ci zrobię, ko, fajny jesteś. No, chciałeś pizzę i se poszedł. Typ, co za... No, zrobiłem 7 złotych, wiecie. Okej, i mamy już pepperoni. I tutaj będziemy mieć jakby takie newsy. Pizzeria nie ma w sobie słowa pizza. Dlaczego i kto jest temu winny? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Z innych źródeł w związku ze zbliżającym się świętem czterech dodatków patronicznych patroni przygotowują swoje podniebnienia na niezaurowane smaki.
Fani żywności gromadzą się w nowej kwotnocnej pizzerii obiecującej idealnej pizzę dla podobienia każdej osoby. Czy nowa pizzeria pokona pizzerię rywala Aliciente? Będziemy musieli poczekać i zobaczyć. No poczekajcie, poczekajcie sobie. To wszystko na dzisiaj. God Pizza, Great Pizza. I słyszeliście, o co chodzi? Że tutaj mamy nasze wyzwanie, mamy tak, osiągnięcia. Okej. Pizza serem są świetne, ale aby dostać się do pierwszej ligi, będziesz musiał opanować mięso, a królem bekonowego mięsa jest zdecydowanie pepperoni. Zobaczymy jedno. Okej.
Sos i ser, okej.
Sos i ser. Sos i ser, tak? Mój kolega mój brat podpowiada, że sos i ser, tak?
Tak, sos i ser, bo on pepperoni tam nie chciał.
No.
Bo tylko mówił, że coś tam o pepperoni.
Dobra. Jak ktoś może przyjmować do piątego, nie wiem. Okej, wkładamy naszą piciochę. Pizza się ładnie się zrobiła. Liczymy, czy będziesz teraz zadowolony, typeczku. Haha. Ło, to prawdziwa pizza. Widzisz? Prawdziwa pizza. I ty nigdy nie byłeś tak dobry jak ja. No to typeczku.
Troszeczkę.
Nie mów o pepperoni. Okej. Pepperoni chcesz? Dobra. A na pepperoni jak się robiło?
No, sos, ser i pepperoni.
Okej, dzięki. Mój brat powiedział, jak się robi ten pizzę.
Nie, bo ogólnie mój znajomego ojciec jest w pizzerii pracuje.
No. Okej, tutaj musimy tutaj podkładać te... A i co dalej? A, dobra. Widzicie, mamy zrobione już pepperoni, z pepperoni się robi. Mamy już pepperoni i tutaj mamy osiągnięcia. Tutaj mamy jakby za reklamę, ale nie będę brał tutaj nic za reklamę. Tak. Okej, dziewczyna czeka. Żeby było, kurczę, bo nie taka zła. Musimy tu, kurczę, tak szybko ciąć, cyk, cyk. I cyk, dobra. I mamy spakowaną pizzę. I czy jej posmakuje? Gdybym miał trzy życzenia, życzyła sobie jeszcze trzech tych świetnych pizz. No, no, przychodź, przychodź, przychodź do nas, przychodź, przychodź. Cześć, czy mogę dostać pizzę pepperoni? Okej, możesz dostać. Okej, to musimy na początku, musimy tutaj sosikiem polać. Doskonałym sosikiem. I naprawdę, polubcie tą nową serię z pizzy. To jest tylko dla fanów pizzy. Kto lubi pizzę, napiszcie w komentarzu. Co nie? Konor.
No.
Napisz w komentarzu pizza, a przypnę wam serduszko. Hashtag pizza, okej. Możecie, przejdziemy do dalszych tygodni w tym stylu, tak? Nie wiem. Szybko, szybko, szybko.
Następny dzień.
Szybko, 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 szybko. A który?
Ja już mam trzeci.
Nie, nie omijaj tego. Okej. Pyk. I pizzę mam zrobioną. I szybko wkładam i czy jej posmakuje ta pizza? I jesteś pod moim wrażeniem. O, dziękuję, bez takich. Jezu, nie podrywaj mnie. Sos, ser, dawaj. Zaraz, kurczę, typku. Okej, musimy mu tu posmarować. Już ci daję, czekaj, już ci daję. Pyk, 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 pyk. No i piękna pizza z serem idzie już, widzowie. Nie wiem, czy się nagrywa, nagrywa się, bo zaraz się będzie się nagrywać, wiecie, co chodzi. Potem będzie przypał. Okej, jesteśmy już. Zrobiliśmy sobie pizzę.
Myślałem, że będę musiał ci w razie czego pomóc. A to się okazuje, że to ci podpowiadają.
Dobra. Dobra. I mamy zrobioną pizzę serem. Poślubię tą pizzę. <laughs> Co?
To było.
Mogę dostać pizzę pepperoni bez pepperoni?
Trzeci dzień.
Ja mam kłopot mały.
Co? Mogą dostać pepperoni bez pepperoni? To kliknij OK. To prawdopodobnie to i to.
Dobra, dzięki. Jakby coś, to mi brat będzie podpowiadać troszeczkę.
Czekaj.
I polubcie...
Ja się znam.
Bo ja nie wiedziałem, co chodzi jej, bo taka zagadka teraz.
Prawdopodobnie o co chodzi. Prawdopodobnie o to chodzi.
Bo czekaj.
Najprawdopodobniej.
No niestety musisz trochę poczekać, dziewczynko, na pizzę.
O, to jest coś nieźle, co...
Na pizzę musisz troszeczkę poczekać. A ty wiesz, że możesz tam soloka tam, wiesz, że możesz tam soloka tam ulepszać. Okej, mam zrobioną pizzę i ostatni klient na dziś. Jak śmiesz się robić taką doskonałą pizzę? Widzisz, ja umiem robić pizzę. O, i mamy odblokowane jakby osiągnięcie.
Ale to
Dzień drugi. Zrobiliśmy dzisiaj 11 zł i 2 grosze. Okej, przejdźmy dalej i ulepszmy sobie szczypce, możemy sobie kupić.
pepperoni i ser.
Kurczę. One są drogie. Ej. Również można zrobić tutaj takie ławeczki. Da się ulepszyć, wiesz?
No wiem, wiem.
Dobra, i kupię jakąś tu roślineczkę. Ale po co kupimy trochę ozdóbki? Kurczę, może sobie wydam. 5, dobra. Kupmy sobie to.
To samo wszystko.
Okej, i lecimy następnego dnia, widzowie. I mamy kolejne newsy. Zjesz to. Naukowcy odkrywają, że ser zawiera substancję chemiczną. Powierzchnie występujące w żołądkach krów. Od naszego sponsora pizzerii Aliette wypróbuj jedna z naszych 5000 dodatków do pizzy i powiedz nam, który jest lepszy, nie mogliśmy się zdecydować.
To wszystko na dzisiaj, God Pizza. A, bo ja tam trochę pominąłem, co nie? Okej. Uznałem, że ta pizzeria jest z horroru. Wyglądała na zamkniętą. Trzymacie w ogóle pizzę pół na pół. Przyznajemy, wiesz, co myślę o tym miejscu. Ludzie zobaczą, jak równo podzielisz moją pizzę pół serem, pół pup. A okej, już będę wiedział.
Tutaj ci pokażę, jak to robić. Cyk. Ej, no najpierw to, później na całą ser. No, najpierw to, później na całą ser.
Wiem.
I po jednej stronie nic, a po drugiej stronie pepperoni. Nie, nie. Tutaj pepperoni, tu, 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 tu.
Wiem.
I tak, żeby... Nie, na drugiej połowie nie. Dobra, tak, już tak zostaw.
Okej. No jakby coś, to kolega też mi pomaga.
Ej, ja...
On naprawdę...
Ale trochę cię źle zrobiłeś, bo tam była instrukcja, mogę się pomylić.
A dobra, trudno. Raz nie będzie zadowolony, widzowie, co nie?
Najwyżej.
Co wszyscy muszą być zadowoleni z pizzy. Dobra, czy mi jego reakcja na pizzę? Czekajcie, muszę tu... O, mogę... No, to też po to będę.
Będzie niezadowolony.
A trudno, to jest jego problem. Och, to jest całkiem niezłe, co to jest? Aha, tak. Beznadziejna. Pierdol się. Amogus, jestem tutaj, aby dać ci kolejny prezent. Dziękuję.
No jest fajna.
Ale to jest kozackie.
No jest bardzo fajna, ja ją lubię.
Aktywuj. A my dostałeś prezent?
No.
Ale co? Gra już mi się podoba, widzowie. Czy dostanę pizzę pół na pół pepperoni? Serem, tak, dostaniesz, babciu. Okej. To musimy sosik tu wylać, sosik, pepperoni. Ale pepperoni kładę już normalnie, tak?
Mhm.
Okej, tutaj kładziemy pepperoni. Tu też na środku. Pyk, pyk, pyk. I lecimy z tematem, tak?
Bardzo uwielbiam tę pizzę.
Ty lepiej sobie kup te krzesełka. Wiesz?
Tak.
Kupuję sobie te krzesełka, bo już mam sobie kupione. Pyk.
Dobra. Co robić pepperoni?
Pyk. Pyk. No jak i mamy już tą.
Mam trochę
Babcia jest tutaj. Och, jak miło, lubię tą pizzę. Widzisz, babciu, wszystko będzie tutaj dobre. Potrzebuję pepperoni bez sera.
Czyli po prostu sos i pepperoni.
Okej.
Ja kiedyś panu dałem. Dobra, najwyżej dłużej będzie pizzeria trwać.
No okej. Okej, i lecimy dalej. Tak, niedługo już kończę odcinek, tak, bo już po tej pizzy już kończę odcinek. Tak. Okej, robimy tak, cyk, cyk, cyk. Nie mogę być lepszy, dziękuję. Okej, dziękuję za oglądanie, dajcie suba, lajka i elo.